Ach, dobra, jeszcze tylko skoczę do toalety. Uciekł.
No i co tam z waszym zakładem?
No już niedługo się jej spytam, czy zostanie moją dziewczyną, ale będzie beka.
A zaprosiłeś ją na bal?
Tak, pójdzie ze mną.
To może na balu jej to powiesz, najlepiej o północy.
No, ale będzie miała minę, jak się dowie. Muszę to jak najszybciej powiedzieć Amandzie. Amanda, przed chwilą słyszałam, że ta cała jakby miłość Kamila do ciebie to tak naprawdę tylko zakład z Filipem.
Ta, nie zmyślaj. Wiem, że jesteś zazdrosna o mnie i o niego.
Ale to nie tak. Naprawdę ich słyszałam.
Nie wierzę ci. Jesteś po prostu zazdrosna, że spędzam z nim więcej czasu niż z tobą i odczep się ode mnie już. Nie mam ochoty zgadać z takimi kłamczuchami.
Ale no.
Powiedziałam idź!
Gdzie ona? O, Amanda! Mam do ciebie pytanie.
No.
Chciałabyś się dzisiaj spotkać w parku ze mną?
Zobaczę, czy mam czas. I napiszę ci później.
Spoko, ja lecę na lekcję. To gdyby coś, do zobaczenia!
Pa!
Cześć Amanda, chciałabyś dzisiaj ze mną gdzieś wyskoczyć na miasto?
Spoko.
To po lekcjach?
Dobra, super plan.
To pa, kicia.
Pa!
Chyba puścił bąka, że ta książka spadła, no co za drań, idę!
Dobra, chyba wszystkie książki już wzięłam.
To jak z tym spotkaniem?
A tym. No to niestety nie mogę, bo przyjeżdża do mnie babcia i muszę rodzicom pomóc posprzątać dom.
A, no dobra, szkoda.
Ale może jutro uda nam się spotkać.
Okej, to pa!
Pa!
Wiesz już, co ubierzesz na bal?
No, byłam już na zakupach z moją przyjaciółką.
O, na pewno będziesz wyglądać prześwietnie.
Dzięki, a ty wiesz, co ubierzesz?
No nie, ja jeszcze nie wiem. O! Znów krzywa podłoga, jak zwykle. W ogóle szkoda, że Amanda nie mogła się spotkać.
A to nie jest ona tam?
Gdzie?
Z tym nowym uczniem w twojej klasie.
A Amanda? Ale ona mówiła, że ona dzisiaj nie może.
Chyba musisz z nią o tym pogadać.
Wiesz co, ja muszę już iść, pa.
Pa!
Masz tu ten pamiętnik i ja więcej już dla ciebie nic nie zrobię.
Dzięki. Spisałaś się doskonale.
Jesteś straszna.
No to pora rozpocząć operację Zemsta na Amandzie.